It's not a game, it's a rage thing.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam w PEPCO. Jak wiecie, od dzisiaj jest nowa gazetka, więc zobaczymy sobie, czy warto wybrać się do PEPCO na zakupy. Tutaj oglądam bardzo ładny chodniczek, 30 zł w kolorze granatowym, natomiast tutaj już mamy poduszki. Taka poduszka 40 zł w kolorze beżowym z dodatkiem granatu. Takie wpasy też bardzo ładne i cena tych poduch to 30 zł. Też bardzo fajnie wyglądają, natomiast mnie osobiście bardzo interesowały te siedziska i są dostępne akurat w dwóch kolorach, beżowym i w kolorze granatowym. Cena takiego siedziska to 30 zł, także naprawdę niewiele. Fajne, chociaż powiem Wam, że jednak stwierdziłam, że no tak naprawdę to nie przydadzą mi się. Natomiast spodobał mi się też koc 40 zł i te ramki. Te ramki chyba już były wcześniej dostępne po 20 zł. Pasujące ramki tak naprawdę do wielu stylów, do stylu boho, do stylu Hampton, do stylu wakacyjnego, morskiego, także wielozadaniowe <laughs> powiedzmy te ramki. I tutaj mamy bardzo ładne bieżniki i takie serwety. Bieżnik 20 zł, natomiast serweta 10. Obydwa bardzo ładne i powiem Wam, że mają coś w sobie. Jeżeli chodzi o nowości, to mamy tutaj jeszcze takie doniczki. Są to doniczki, które możemy powiesić. Cena 20 zł i powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podobają. Ślicznie wyglądają, naprawdę. Tutaj mamy też takie doniczki, cena 15 zł w kolorze szarym, takie jakby bąbelki. Te doniczki już były wcześniej dostępne, nie jest to nowość, ale aktualnie są w gazetce. Jeżeli chodzi o nowości, to mamy tutaj lampki 30 zł w kolorze białym i ciemnoszarym.
15 zł. Te obok bardzo mi się podobają. Tutaj mamy, jak widzicie, już resztki. Było tych koszyków znacznie więcej. Cena 15 zł za ten mniejszy. I tutaj mamy też takie dekoracje. Te rzeczy już Wam pokazywałam w poprzednich filmach. Tu mamy takie lampki po 30 zł i takie po 30. Pojawiła się nowa poduszka, nowy kolor, 25 zł. Niestety tej beżowej już nie było, także spóźniłam się. Może uda mi się kupić w innym Pepco ten sam rodzaj różowy. Nowa ramka. Jest to ramka plastikowa, natomiast wygląda, jakby była z betonu, 15 zł. I nowe świece, bardzo dekoracyjne. Od razu wpadły mi w oko i powiem Wam, że no niekoniecznie do palenia, ale sam widok po prostu tych świec, no po prostu ładne, po prostu ładne. Cena 30 zł w bardzo dekoracyjnym pojemniku. Tutaj mamy jeszcze takie świece i cena 12 zł. 17 zł i 25. Też bardzo ładne. I zobaczcie, jakie wazony są. Naprawdę przepiękne. Od razu też mi się spodobały. Jak zauważycie, to troszeczkę się różnią. 25 zł za taki wazon. A tutaj są koce z poprzednich kolekcji. 30 zł, taki w kolorze szarym. Ten ładny w kolorze musztardowym 45 zł. I zapachy do wnętrz. Tutaj mamy dwa w takich dość dekoracyjnych buteleczkach. 25 zł.
Śliczne szklanki po 7 zł w kolorze niebieskim. Tu mamy komplet za 17 zł. Dostępne również są z najnowszej kolekcji kubki po 4 zł. Jak widzicie, bardzo duża dostawa. Tutaj pani jeszcze rozkładają towar. Także podejrzewam, że będą jeszcze ubrania, bo jak przeszłam, to w ogóle jeszcze ubrań nie ma nowości, przynajmniej na dziale damskim. Tutaj 8 zł taka mała miseczka. I dostępne są również duże po 25 zł. W kolorze białym i w kolorze niebieskim. Pojemniki na lody po 6 zł. I taka deska do serwowania serów czy innych rzeczy. Bardzo ładnie wykonana. Ładny kolor. Takie jakby kafelki. Tak jakoś mi się to skojarzyło. I cena za tą deskę to 25 zł. Bardzo ładna, podoba mi się. I jak widzicie, zostało niewiele sztuk. Albo po prostu tyle przyszło. Tutaj mamy po 12 zł butelki. Puszki. Puszka kosztuje 10 zł. Puszka metalowa. 25 zł zestaw takich pojemników szklanych do przechowywania. I tutaj mamy butelki do napojów z kostkami, które można zamrozić. Cena 9 zł. Dwa kolory, jasno-niebieski i ciemno-niebieski, granatowy. Bardzo fajne są te butelki, tylko szkoda, że plastikowe, bo na pewno jakby były szklane, to by były znacznie fajniejsze. I takie pojemniki po 20 zł, niestety też plastikowe. Tutaj mamy szklany, 25 zł. 30 zł.
I słomki do napojów, też z najnowszej gazetki. Tutaj mamy z motywem morskim, cena 4 zł. To są plastikowe, natomiast tutaj mamy fajniejszy zestaw za 10 zł. Owoce, dostępna jest również ta szczoteczka do czyszczenia. I tutaj mamy też takie spinacze, wiecie, żeby zamknąć po prostu torebkę na przykład z przyprawą. Cena 7 zł i dostępne są różne kolory. W najnowszej gazetce są również kubki, ale te kubki są już w sklepie od jakiegoś czasu. 5 zł. Pojawiły się te, które bardzo szybko zniknęły ze sklepu. I tutaj cena 5 zł. Także jeżeli ktoś nie zdążył, to ma okazję. Jest naprawdę bardzo dużo pięknych kubków. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I zerkniemy jeszcze tutaj na ten dział z akcesoriami, z rzeczami na przyjęcia. Bardzo duży wybór balonów w kształcie cyfry. Tutaj mamy serpentyny po 5 zł, 3 zł, balony cyfry 5 zł, takie balony w kropki 5 zł i takie za 4 zł z buźkami.
8 zł za taki zestaw i czapeczki 6 zł. Mamy tutaj 6 czapeczek. Wychodzi złotówka za sztukę. 8 zł. Rurki 3. 8 zł świecące balony. Na dziale damskim niestety nie ma nic z nowości, natomiast na dziale dziecięcym znalazłam kilka fajnych ubranek. Tutaj oglądam koszulki, oczywiście z motywem letnim. Cena 8 zł. Jest dosłownie kilka tylko nowości, natomiast wybiorę się za kilka dni i obejrzymy sobie na pewno więcej rzeczy. Tutaj mamy spodnie dresowe, bardzo ładne, w kolorze zieleni. I jak widzicie, pojawiła się nowa bajka, bo ostatnio to była chyba tylko myszka Miki, myszka Mini i jakaś jeszcze. Także mamy nową bajkę. Tutaj kolejna koszulka za 10 zł z żyrafami. I tutaj mamy taki dwupak ze słoniami. Dół zielony. I zaraz zobaczymy cenę. 15 zł.
8 zł taka koszulka, też z żyrafą i 10 zł z małpami. 20 zł nowość. Bardzo ładna koszulka z kołnierzykiem. I to jest na pewno nowa kolekcja. Tutaj mamy za 15 zł. Również z najnowszej kolekcji. 10 zł, bardzo fajne spodenki. I te też 10 zł. 20 zł koszula w palmy, też bardzo ładna. I tutaj obok też koszulka z palmami i cena 8 zł. 12 zł z takimi okularami i spodnie z dinozaurami, tutaj na nogawce. I cena za te spodnie, tutaj tył wygląda tak, 25 zł. Bardzo fajne też. Te też mi się spodobały, 25 zł. Z takimi łatkami na kolanach. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Super. I 15 zł takie spodnie w kolorze beżowym, dresowe. 20 zł.
A gdyby jeszcze było zimno, to są jeszcze dostępne kurtki po 40 zł z myszką Miki.
It's not a game, it's a rage thing.
Niestety duża dziewczynka i duży chłopiec świecą pustkami. Zdecydowanie więcej jest dla tych mniejszych dzieci, ale wybiorę się kolejnym razem, może uda się coś fajnego znaleźć. Ja, kochani, żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!